M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you.
Don't you wanna be a monster too?
Jeszcze raz od początku. Jesteśmy zbyt perfekcyjne. Tylko trzy najlepsze drużyny dostaną się na prestiżowy wiosenny obóz potworniarek na mrocznej plaży. A stamtąd już prosto do potworniarskich mistrzostw. Nic nas Franki! A raczej nasze słabe ogniwo.
Widzisz? Wymachnęłam, zanim się zamachnęłam, a powinnam się zamachnąć, zanim cię machnęłam.
Dość! Jeśli chcesz kiedykolwiek zakwalifikować się do składu, to musisz się wreszcie pozbierać do kupy. Gulio, przynieś mi coś do picia, dobrze? A reszta ćwiczy dalej.
Daj mi swoją, a ja dam ci moją.
Po niej wyglądam niebiesko.
Ale ty jesteś niebieska. Hej, Franki, jak tam trening?
O, świetnie.
No, jasne.
Tak, jestem pewna, że Cleo nie jest wymagająca.
Ani despotyczna, ani arogancka.
ani, wredna, Ani kłamliwa.
Dobra, ale jest taka tylko dlatego, że chce, byśmy były najlepsze i zdobywały nagrody.
Siemka, Dilo.
Draculoro, wiesz, że pali ci się ramię, kolego?
Udajesz, że nie jesteś na mnie napalona, ale rozpali cię to, że pójdziesz ze mną na zagrzewającą potańcówkę. Au, uszczypnęłaś mnie!
Bo ty chyba śnisz, sądząc, że z tobą pójdę.
Chodźmy stąd, zanim bardziej ci się oberwie.
On jest taki wkurzający.
Ale dla mnie jest całkiem miły.
Fuj! Niech teraz mnie ktoś uszczypnie.
To było żałosne.
Żartujesz sobie? Ten układ był niesamowity.
Niesamowity to znacznie za mało. Na mrocznej plaży liczy się tylko perfekcja.
Masz rację, jak zwykle. Chcemy ci pokazać nowy układ, nad którym pracowałyśmy.
Dajcie mi S, dajcie mi P, potem A, D, A, J. Spadaj, spadaj!
Odchodzimy! Co to jest? To jakiś kiepski żart?
Hmm, to nie jest żart. Twoje znęcanie się nad nami dobiegło końca. Będziemy występowały w szkolnej superprodukcji Akademia Pana Kleszcza, tak jak wszystkie szkolne czadowe kociaki. <laughs> Powodzenia na mistrzostwach!
Ty nadal tutaj?
Jestem tu nowa i nikt nie bierze mnie na poważnie, poza tobą. I dlatego ja biorę na poważnie potworniarstwo, więc nigdzie się nie wybieram.
Ach, czemu tak długo?
Hej, skoro zostałam tylko ja jedna, to chyba skończył mi się okres próbny, co?
Dobra, dostałaś się do składu.
Jej!
Wylatujesz. Chodź, Gulio, musimy popracować nad ulotkami. Zrekrutujemy jakąś świeżą krew. Przesłuchania jutro rano.